Cześć! Słuchajcie, mam tutaj zdrapkę. Właściwie mam trzy zdrapki, każda inna, za 10 zł każda, czyli trzy dychy tutaj wpompowane, tak to nazwijmy. Słuchajcie, perły rubiny, no to jest majstersztyk, no coś pięknego ta zdrapka. Mógłbym powiedzieć, że to pocztówka, naprawdę dzieło sztuki. Jest piękna, ona się tak mieni, jest taka jakby troszeczkę trójwymiarowa. Coś pięknego. Zaraz wpadła mi w oko. Zobaczmy, czy można coś tu wygrać w ogóle. O co tu chodzi? Można wygrać 400 koła, słuchajcie. To już jest nieźle. Zdrapujemy pole, gdzie są zaznaczone wygrywające liczby. Pod spodem mamy te białe perełki, to są nasze liczby, które wygrywają. I oczywiście, jeżeli te wygrywające pokrywają się z tymi naszymi, no to znaczy, że wygraliśmy przypisaną kwotę, która tam będzie przy tej liczbie. Mało tego, jeżeli znajdziemy taką perełkę, to znaczy, że też wygraliśmy. A jeżeli znajdziemy taki pierścionek, to wygraliśmy dwukrotność kwoty, która tam jest przypisana do tej liczby. Co tutaj mamy? A żal drapać, jest taka piękna ta zdrapka. Jeszcze nie widziałem takich ładnych. Nasze liczby wygrywające to 30, 11, 19, 14 i 22. I teraz szybciutko, żeby was nie nudzić, sprawdźmy, czy coś wygraliśmy. Więc drapiemy te perełki. Drapiemy, drapiemy, drapiemy i porównujemy, czy mamy 38, nie mamy nigdzie. 11 nie mamy, 19 nie mamy, 14 nie mamy i 22 też nie mamy, także kurczę, bieda. Bieda, ale drapiemy dalej. I tutaj już byliśmy blisko, bo 12 to jest całkiem, całkiem blisko 11, ale to niestety nie daje nam wygranej. 13 całkiem blisko 14. Taka podpucha, żeby, wiecie, żeby w głowie zaświtało, że już byliśmy blisko i że może kupimy następną zdrapkę i na pewno się uda, ale to nic bardziej mylnego, to nie ma nic wspólnego z tym.
Trochę mi się smutno robi, bo jak widzicie, nie wygrałem totalnie nic. Zmarnowałem 10 zł, a to całkiem dużo pieniędzy. Komu się udało? Piszcie w komentarzach. Ja mam tutaj jeszcze kolejne dwie szanse. To jest zdrapka, która się dzisiaj pojawiła. Zdrapkowy cash. Można wygrać pół bańki. 500 tysięcy. I lecimy. Sprawdźmy, czy te 500 tysięcy będzie nasze. Zasada jest taka sama. Czyli tu są liczby, które są liczbami wygrywającymi. A więc nasze wygrywające liczby to 54, 42, 24, 44 i 59. I lećmy. Tak szybciutko. Lećmy, czy coś tutaj wygramy. Niestety nie ma nic. Prawda? Dobrze widzę. Nie ma nic. Mamy kolejne szanse tutaj. Ale marne szanse są z tymi liczbami. Po prostu nie ma nic. Wszystko o jeden. Wszystko o jeden. Nie lubię takich kombinacji, bo to świadczy, że raczej nic nie będzie. Jeszcze nigdy nie spotkałem, że jak było tak wszystko o jedno, że nagle coś tam się trafiło. Widzicie, znowu 23, a tu 24 wygrywające, prawda? 55, całkiem blisko, ale to nie jest 54 wygrywające, także wygląda na to, że puścili w nas w maliny i tym razem ja nie wygrywam, wygrywa ktoś inny. No i bajeczna kasa. Bajeczna kasa. Tutaj też można wygrać, słuchajcie, pół miliona, 500 tysięcy. Zasada taka sama jest. Czyli zdrapujemy tutaj na górze pole, gdzie są wygrywające liczby. Nasze wygrywające to jest 3, 12, 4, 16, 31. No i lecimy z naszymi liczbami.
No i schemat się powtarza, zobaczcie, 2, tu jest 3, tu jest 13, tu jest 12, no wszystko tako jedno. A wygrywającej liczby jak nie było, tak nie ma. Zobaczcie, zobaczcie to, no 32, a wygrywającą pamiętacie? 31. Oj, 11, a wygrywającą co jest? 12. Słuchajcie, 36 i 33. Czyli to nie był nasz szczęśliwy dzień. 3 zdrapki, 3 dychy, 0 wygranej.